Don't! Drop your rifles! Now!
Polowanie czas zacząć. Ósmy odcinek konfrontuje ze sobą apokaliptyczny świat oraz ludzkość próbującą na różne sposoby nadać sens egzystowaniu w tak wyszczerbionej i pokruszonej rzeczywistości. To zdecydowanie najbardziej dziki, zwierzęcy i odrobinę animalistyczny epizod. Wygłodniali, nieopanowani ludzie, kierowani instynktem i poprzez instynkt też osądzający, a pośród nich kaznodzieja. Spokojny, wyciszony, z ufnym, kojącym spojrzeniem, ale i nieznoszący sprzeciwu, prowadzący, słuchający jedynie głosu z góry, czy też właściwie głosu swojego, któremu nadał to tak wzniosłe przecież miano. Trzeba jednak zaznaczyć, że wiara nie jest tu zła sama w sobie, choć spaczony jest obraz, w jaki postrzega świat David Kaznodzieja. Wiara często prowadzi do dobra, pomaga innym, pomaga i nam samym, koi i daje wytchnienie. To fundamentalizm i radykalność prowadzą tu do zguby, a przykładem tej zguby jest tu właśnie David.
You see a lot. So do I. And you know what I see when I look at you? Me.
Czego nie powiem, jest to wolą Boga. Mam władzę absolutną. Moje słowa i czyny niosą zbawienie. Zdaje się przekazywać swoją postawą mężczyzna. I choć David jest przekonany, że prowadzi go siła wyższa, to już dawno został zgubiony, czy też sam się w potrzebie znalezienia wytłumaczenia na postapokaliptyczną, brutalną rzeczywistość w końcu zagubił. To ślepa uliczka, jednak David przekonany jest o tym, że droga wciąż prowadzi go do jego Boga. Kimkolwiek lub czymkolwiek by on nie był. To z jednej strony przywódca chcący chronić swoją grupę, z drugiej kaznodzieja pragnący głosić Słowo Boże, przekonany o tym, że jest w stanie zmienić innych, przekonać, przerobić i naprowadzić ich na tę właściwą drogę. Szaleństwo przeplata się w nim z pragmatycznością, naturalną potrzebą przeżycia oraz empatią. Dlatego to człowiek, pomimo pozorów, niestabilny i nieprzewidywalny. Joel też jest dziki. Zawsze był. Skupiony na jednym celu i napierający do przodu ze wszystkich sił, nie patrząc na to, jakie to przyniesie skutki. Dla niego i dla innych. A wszystko to po to, aby dosięgnąć tego, o co walczy, uratować to, co chce chronić. Nie inaczej jest w tym przypadku. Joel jest skłonny zrobić wszystko, byle tylko ocalić Ellie. W szale walki, w szale podążania i poszukiwania nie liczy się dla niego to, ile krzywd wyrządzi, ile osób zrani, czy ile dusz pozostawi w żałobie. I Joel i David chcą zadbać o swoich ludzi. David zrobi wszystko, byle tylko grupa, która mu powierzyła i zaufała, ocalała. Nie pozwoli im głodować, nie pozwoli im stracić wiary, nie pozwoli im nie widzieć nadziei w przyszłości. Joel z kolei będzie siał zniszczenie, dopóki jego bliscy nie będą bezpieczni.
Jednak gdzie leży granica? Co można nazwać czynem moralnym, a co na miano to nie zasługuje? I czy w tym przewróconym do góry nogami, zdeptanym i pokiereszowanym świecie w ogóle można gdziekolwiek taką granicę wytyczyć? Nasza racja zawsze będzie różna od tej drugiej. To przecież oczami innego jakiś szaleniec zabił niewinnego z brutalną krwią, pozostawiając rodzinę bez ojca. W spojrzeniu Ellie było to szczere oddanie, gest troski i potwierdzenie tego, że Joelowi zależy i już zależeć do końca będzie. Każde spojrzenie ma swoje konsekwencje i prowadzi do kolejnych, tych dobrych oraz tych złych skutków. Nie sposób przewidzieć tylko tego, jaką drogę obiorą następstwa naszych czynów, poprzedzonych przez założenia, które z kolei powstały na podstawie obranych przez nas perspektyw.
You're a natural leader, you're smart, loyal, violent.
Odcinek ósmy może i nie jest najlepszym odcinkiem The Last of Us, ale z pewnością skupia się na ciekawych kwestiach. I to chyba to właśnie w tym epizodzie najbardziej namacalne jest to, kto tak właściwie jest największą zarazą i potwornością tego świata. Joel, David, Kathleen, Tess, w końcu i Ellie oraz wielu, wielu innych. Ogólnie ludzie. Tak samo skłonni do dobra, jak i do zła. W zależności od tego, w jakich okolicznościach rzeczywistości się znajdą, z jakimi wyborami będą zmuszeni się zmierzyć i jak bardzo zostaną przyciśnięci do granicznego muru, za którym jest już tylko furia i szaleństwo. Jak się okaże, Ellie nie jest od tej grupy inna. David wcale nie chce z Ellie uczynić kolejnej owieczki swojego stada. On widzi w niej potencjał, widzi siebie, chce przekazać jej wiedzę i być może uczynić w przyszłości swoją następczynią. W końcu, jak mówi, masz gniewne serce, a przecież tylko tacy przeżyją w tym nowym, surowym, bezwzględnym świecie. Ellie, podobnie jak Joel i David, co będzie wyraźniejsze jeszcze bardziej w przyszłości, nie widzi nic poza swoim postanowieniem. Dąży do jego spełnienia, nie patrząc na dobro swoje i na dobro innych. Wpada w amok, ogranicza pole widzenia, wycisza to, co nieistotne i wylewa swój gniew. W końcu i to w dalszej perspektywie będzie miało swoje konsekwencje. Zemsta nie wyzwala. Zemsta trawi od środka, zaraża i zamienia w pozbawioną świadomości organiczną masę. Zemsta napędza nigdy niezaspokojony głód furii, agresji i gniewu. Nigdy nie wyzwala. Do tego punktu jednak jeszcze długa droga przed naszymi bohaterami.
Well, your luck had to run out sooner or later.
Hmm? Luck? There's no such thing as luck.
Najnowszy odcinek wyreżyserował Ali Abbasi, Irańczyk znany ze świetnej, bo dzikiej, drapieżnej, nieprzewidywalnej i niespokojnej granicy, mieszającej takie gatunki filmowe jak fantasy, romans, baśń czy thriller. Ta dzikość i zwierzęcość granicy chwilami do ósmego odcinka The Last of Us przenika. Widoczna jest przede wszystkim w tym, jak postacie jedzą, a może raczej wygłodniale pochłaniają pożywienie, czy w tym, jak ucieka z nich życie, gdy zbliżają się do nabrania ostatniego wdechu. Wyłupiaste oczy, wykrzywione twarze, pożółkłe zęby oblane krwią. To wszystko może wywołać dyskomfort, niepokój, choć Z drugiej strony nie do końca pasuje do dotychczasowej estetyki serialu i chwilami po prostu wybija z rytmu, sprawia wrażenie niedopasowania. Jest zbyt ostre, agresywne i wyraźne w tej formie. W końcu ósmy odcinek The Last of Us udowadnia też, że każde czyny mają w tym świecie swoje konsekwencje. Nic nie zostaje zapomniane, nic nie rozchodzi się po kościach. David niczym diabeł poluje na Ellie w pochłanianej przez kolejne płomienne języki restauracji. Ellie poznaje w końcu, co to doszczętnie paraliżujący wnętrzności strach. Ale i strach, który przestawia ludzki organizm w tryb przetrwania za wszelką cenę. Wyzwala w nastolatce siły i gniew, których dotychczas być może nie była jeszcze świadoma. Dużo tu akcji, napięcie nieustannie jest podbijane kolejnymi zdarzeniami, a ci, którzy nie mieli wcześniej do czynienia z grą, z pewnością nie raz i nie dwa się zaskoczą. Po raz kolejny jednak serialowego byka, a, a może raczej diabła, za rogi trzyma tu aktorstwo. Nie tylko Ramsey i Pascala, ale i Scotta Shepherda wcielającego się w Davida, prawdopodobnie drugiej najlepiej zagranej postaci pobocznej zaraz obok Storm Reid, odgrywającej Riley. Cóż, teraz pozostaje nam czekać do odcinka ostatniego.
So you went from teacher to preacher because what, it fucking rhymes?
Yeah, exactly.